27 przekroczy próg wyborczy i będzie miała swoich posłów w Sejmie.
Liczymy na to oczywiście, ale my nie.
Zgadza się?
Ja nie wiem, kto moderuje tą rozmowę, bo ja, przepraszam Państwa, myślałem, że ja będę coś tutaj potrzebny, ale jak ja nie jestem nikomu do niczego potrzebny, to mam co robić na innych grupach. Szanowni Państwo, bo Państwo tutaj sobie Nie, bo toczycie sobie Państwo tutaj jakieś dywagacje, tylko sorry, ale one mnie tam i myślę, że słuchaczów tam, no, nie chcę nikogo urazić, ale to są dywagacje dwóch
Ależ oczywiście, panie Marku, jest pan potrzebny, zaraz do pana przejdziemy.
Prosimy, panie redaktorze.
ugrupowań na scenie politycznej i tyle. No, nie wiem, czy to jest miejsce o przyszłościach parlamentarnych, o tym, kto to jest jakby, jak słucham panów naprawdę z bardzo szacunkiem, bo przecież, ale no to jakbym słuchał posłów w Sejmie.
Panie redaktorze, niech pan przystąpi do wykonywania swojej roli.
Ja nic z tego nie rozumiem. Nie, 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 nie. Nie, nie, ja tylko po prostu ja bym chciał się dowiedzieć, jaki jest porządek tego spotkania, kto i co, bo jednak ja jestem pragmatykiem i technokratą i chciałbym jakby, no, żeby ogarnął,
Panie Marku, na pewno chcemy dać się wypowiedzieć wszystkim naszym gościom i chcemy przejść do kolejnych pytań. Potem oczywiście pozwolić naszym słuchaczom na zadawanie pytań.
ale to może przyjmijmy, nie, szanowni Państwo, nie, nie, bardzo dobrze, tylko ja jednak prosiłbym, co jednak jakiś czas wypowiedzi, mi się czasami zarzuca jakby dużo mówienia, ale to jest chyba inne spotkanie.
Dobrze, panie Marku, jakby chcieliśmy dać głos też innym tutaj. Jak pan zarzuca Trzaskowskiemu, że nie chce z panem gadać, a ma pan 18 tysięcy głosów na pana, no to no nie oszukujmy się.
Nie, to ja myślę, że się pożegnamy z tego spotkania, bo zostałem...
No, ale to może pan dać chwilę innym do porozmawiania, już wracamy do pana. Proszę się nie pieklić.
Nie, nie, ja myślę, że się pożegnamy, bo ja nie byłem poinformowany, że tutaj będą z innych komitetów liderzy i ja bardzo się cieszę, ale to Państwo porozmawiajcie sobie ze sobą. Natomiast ja jak będę do czegoś potrzebny, to zawsze jestem do dyspozycji każdego, bo...
Ja myślę, panie Marku, że każdy gość jest nam potrzebny, żebyśmy mogli podyskutować. Jest to podsumowanie kampanii prezydenckiej i chcemy podyskutować z każdym z kandydatów i z każdym ze środowiska kandydatów na prezydenta.
Ale ja nie wiem, proszę Państwa, ale nic z tego nie będzie, przepraszam, bo ja zostałem zaproszony jako kandydat do niedawna na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, natomiast, ale może mogę dokończyć, bo ja potrafię dojść do głosu.
Zgadza się, panie Marku, i chcieliśmy posłuchać pana zdania.
Mogę dokończyć?
Proszę bardzo, no tylko do rzeczy.
To może ja dojdę do puenty i powiem, gdzie jest kropka. I na zapowiedziach, które się pojawiły w internecie, ja nie wiedziałem i nie byłem uprzedzony, że tutaj będą inni dyskutanci z partii politycznych. Gdybym wiedział, to bym się zastanowił, czy to jest miejsce dla mnie dzisiaj. Bo może słuchacze chcieli ze mną porozmawiać i posłuchać, co ma kandydat do niedawna na urząd prezydenta z bezpartyjnych samorządowców. Ja się zgubiłem, ale to może wynikać też z mojego, i kończę już, niezrozumienia tego typu pokoi na X-ie. Ale jak ja rozmawiałem tutaj z organizatorami, To tak to miało wyglądać, że to będzie przeprowadzone ze mną i słuchaczami, i że słuchacze będą.
Czy pan doktor myślał, że to będzie kawalerka, a to jest pokój wieloosobowy.
Znaczy, ja mieszkam w kawalerce, więc nie obrażałbym ludzi, którzy mieszkają w kawalerkach, to po pierwsze. Po drugie, ja mówię, że tutaj nastąpił szum organizacyjny, komunikacyjny. W związku
Ja myślę, panie Marku, że to nie jest kwestia, przepraszam, że wejdę w słowo, ale szumu organizacyjnego, natomiast pokoje na Twitterze charakteryzują się pewnego rodzaju dynamiką, którą oczywiście
Ale nie, dobrze,
Ja
próbujemy tutaj pilnować i
proszę państwa,
zrozumiałem, panie redaktorze, ja zrozumiałem.
nie, no może,
faktycznie chcemy sprawić, aby ten pokój był dynamiczny, żeby te wypowiedzi były bardziej zwięzłe.
ale nie, ale proszę państwa, dobrze.
Dosłownie po wypowiedzi pana Piotra chcieliśmy przejść z kolejnym pytaniem do pana.
Nie, to proszę państwa, czy ja mogę coś dokończyć?
Natomiast no, jeżeli taka forma dyskusji panu nie odpowiada, to ciężko też stwierdzić, jaka by odpowiadała.
Znaczy, proszę państwa,
No jeżeli taka jak w kanale Zero, no to nie sprostamy tym oczekiwaniom.
ale ile razy mam, ale ile, no ale nie, jeżeli pan będzie mówił i mnie przekrzykiwał, to tym bardziej nie ma sensu, bo ja prowadziłem kampanię
Nie, to absolutnie nie jest moją intencją, tylko ja też chciałem dokończyć swoje zdanie.
pół roku, a tak naprawdę prowadzę 3 lata kampanię. W związku z tym nie zamierzam z szanownym państwem się przekrzykiwać, proszę mi wierzyć. Po drugie, ja naprawdę będę wiedział, wiem, co mówię. Zostałem zaproszony, licząc na to, że słuchacze, którzy tutaj będą, będą mieli możliwość zadawać mi jako kandydatowi. Z szacunkiem tutaj, bo ja nie mam nigdzie, staram się nie mieć nigdzie politycznych wrogów, jak państwo widzicie, i tam, gdzie jest merytoryczna ocena działań, czy to lidera pana Zandberga, też potrafiłem to publicznie powiedzieć. Jeżeli chodzi o pozytywne też działania pana posła Brauna, również w debacie podkreśliłem, ja nie mam z tym najmniejszych problemów, bo ja nie jestem rasowym w cudzysłowie politykiem. Natomiast ta formuła nieuprzedzenia mnie i że to tak ma wyglądać, to przepraszam, jednak będę nalegał, żebym opuścił to spotkanie, jeżeli aktualne będzie spotkanie, że będę ja mógł ze słuchaczami w tym pokoju i żeby słuchacze mogli mi zadawać pytania i żebym ja przedstawił, co mam do powiedzenia, ale to państwo sobie, ale ja jestem bardzo cierpliwy, straciliśmy już
Ale do tego, panie Marku, przejdziemy i raczej apelowałbym o taką dozę cierpliwości.
Panie Marku,
pół godziny. Tak.
to jest forma tutaj pokoju rozmowy. To nie nasza wina, że politycy mówią tak dużo i tak długo, przez co panu zaczyna się nudzić.
Ale czy jednej rzeczy nie możemy uzgodnić?
I proszę, ale mogę dokończyć? No ja jakby, no ale jak ja dokończę, jak ja zacząłem?
Przepraszam bardzo, ja dokończę, bo jednak pan unika jednej informacji.
No to może ja dokończę.
Kto jest na zaproszeniu do tego spotkania? Przepraszam, czy liderzy poszczególnych partii? Proszę mi odpowiedzieć, kto został na to spotkanie zaproszony?
Powiem tak, ja jestem tutaj uczestnikiem, który przyszedł na rozmowę i chciałbym taką rozmowę poprowadzić.
Ale kto do mnie mówi? Bo ja, proszę państwa, nie wiem, ja w ogóle nie wiem, kto do mnie mówi.
Zaraz wejdą do pytania, dobra, zaraz wejdą pytania do pana, zaraz wejdą pytania do pana.
Ale kto do mnie mówi teraz? Ale kto do mnie mówi teraz?
I
Kto mówi do mnie? Ja nie wiem, kto do mnie.
DZZ, silny, niezależny reporter z Twittera.
Ale kto? To jest pan ze mną uzgadniał to spotkanie?
Nie, ja z panem nie uzgadniałem, ale ja staram się troszeczkę z panem porozmawiać teraz, żeby dojść do tych pytań, bo bez sensu przedłużamy.
To kto uzgadniał ze mną spotkanie? Ale kto ze mną, kto mnie zapraszał z państwa na spotkanie? Proszę, zacznijmy od początku. Kto?
Chrzanik, wytłumacz się.
Chrzanik. Jest tutaj pan Chrzanik?
Panie Marku, jeszcze raz.
Ale pan Chrzanik mówi?
Żeby... Tak, zgadza się.
To ja proszę, panie Chrzanik, o precyzję języka. Czy taka była...
Jeszcze raz, jeżeli pan pozwoli mi dokończyć, nie wchodząc mi w zdanie, bo jakby ja wszystko rozumiem, natomiast chciałbym, żeby ta dyskusja opierała się na wzajemnym szacunku.
Proszę.
Rozmawialiśmy, panie Marku, wczoraj troszeczkę przez telefon, wczoraj bodajże bądź przedwczoraj i zgadza się, do tej rozmowy zaprosiliśmy również przedstawicieli innych komitetów. Jeżeli to ma tak ogromne dla pana znaczenie, oczywiście mogliśmy o tym pana poinformować, choć nie sądziłem, że to może, choć, znaczy ja jestem, panie Marku, ja jestem osobą, która jest skłonna do autorefleksji.
O, bardzo dziękuję. I tylko to chciałem usłyszeć.
Natomiast uważam, że sposób, w jaki teraz prowadzimy tą dyskusję, zamiast przejść do pytań i faktycznie wpuścić widzów, aby mogli zadawać pytania, no jest trochę no,
Ale komu mają zadawać pytania? Czy liderom partii politycznych?
najbardziej delikatnie, jak potrafię to ująć, jest po prostu nieco, nieco słabe.
Znaczy ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Pan jako organizator powinien na grafice, bo to też jest brak szacunku do liderów partii politycznych, zarówno od pana posła Grzegorza Brauna, jak i tutaj lidera partii Razem od pana posła Zandberga. We trzech bylibyśmy na grafikach, promowalibyśmy to wydarzenie i to by było jakieś wydarzenie.
Panie Marku, wszyscy trzej panowie jesteście na grafikach i ze wszystkimi trzema panami chcemy porozmawiać. Ja rozumiem, że każdy z trzech tutaj przedstawicieli i pan być może chcieliby skraść show, ale też nie na tym to wszystko polega.
Znaczy nie, panie Chrzanik, ja uważam, że to jest...
Chcielibyśmy zadać pytanie i chcielibyśmy finalnie dopuścić widzów, więc jeżeli moglibyśmy już przejść ten etap, to naprawdę byłoby świetnie.
Ja uważam, że to... Znaczy ja, proszę pana, zostałem wprowadzony w błąd i nie na taką...
Znaczy, nikt pana nie wprowadził w błąd. Jeżeli cokolwiek się wydarzyło, to pewnych rzeczy sobie nie dopowiedzieliśmy. Natomiast,
Ja myślę, że to jednak myślę, że to intencja tego spotkania była inna i proszę mi wybaczyć, ja jestem do państwa dyspozycji o każdej porze i dnia, ale w konwencji, w której żeśmy się umówili. Natomiast w tej konwencji, ta konwencja nie była ustalona, w związku z tym przepraszam bardzo państwa, ja wracam do innych obowiązków. Proszę sobie dyskutować. Jeżeli będzie potrzeba taka, żebym ja wziął udział w dyskusji z państwem w przyszłości, ja jestem do pełnej dyspozycji, ale myślę, że jednak nieporozumieniem organizacyjnym po pierwsze było nie poinformowanie, ja już kończę, niepoinformowanie mnie i brak szacunku tutaj do tego gremium, które się zebrało.
Panie Marku, no nie wiem.
znaczy, panie Marku, jeżeli ja mogę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ja myślę, że jeżeli ja myślę, że jeżeli tutaj mówimy o jakimkolwiek braku szacunku, no ja nie chcę wskazywać palcami i absolutnie tego robić nie będę.
Ja już się nie odzywam.
Natomiast chcieliśmy dosłownie za chwilę po wypowiedzi pana Piotra zadać panu kolejne pytanie i dopuścić kolejne osoby do wypowiedzi i w końcu do zadawania pytań.
Ale w jakiej roli są liderzy partii politycznej w tym spotkaniu?
I
Jakiej roli?
Proszę pana, jest pan na pewno zaznajomiony z tym, jak wyglądają spotkania w przeróżnych telewizjach, jak wyglądają spotkania i spotkania z redaktorami i z innymi
Jak sam pan mówi, panie Marku, jak... Przerywnik mogę?
Ja życzę Państwu bardzo, życzę Państwu, ja jestem, powiem szczerze, że to nieporozumienie, szum komunikacyjny, ale nie rozumiem tej konwencji, bo nie na to żeśmy się umawiali.
politykami.
Ja
Panie
Panie Marku,
pierwszy raz,
Marku, umawialiśmy się na dyskusję i tu dyskusja miała być. To jeżeli pan chce porozmawiać o sobie, to może vloga na YouTube'a nagrać, a tutaj jesteśmy po to, żeby dyskutować. I jeżeli ten pokój na Twitterze nie jest w stanie pomieścić pana ego, no to jakby droga wolna.
ale to jest zarzut, a kto do mnie tak mówi, tak w ten sposób?
Nie? DZZ.
Jak, co?
No już po prostu nie, chcemy podyskutować tutaj o polityce, a nie o panu.
Ale kto do mnie mówi?
Jakby pan jest tutaj ważną częścią, ale nie wszystkim.
Ale kto, ale pan, ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Życzę tutaj dyskutantom od pana posła Grzegorza Brauna. Oddaję swoją przestrzeń dla państwa i tutaj dla lidera partii od pana Zandberga z partii Razem, dla pana Adama, bo się wyświetla. Ja nie będę zajmował państwu przestrzeni tutaj, bo czuję się tutaj zbyteczny w tym momencie. Kłaniam się, życzę miłego dnia, dobranoc.
Dziękujemy. Dobranoc.
kłaniamy się.
Dziękuję.
Dziękujemy za rozmowę.
No moi drodzy, wychodzi na to, że pan Marek nie zrozumiał konwencji spotkania i pokoju na Twitterze jako takiego. Ja rozmawiałem wczoraj z panem Markiem przez 20 minut. Pomijam, że ta rozmowa mogła trwać 2 minuty, ale trwała minut 20. I ustalałem szczegóły z panem Markiem i mówiłem, że będzie to dynamiczna dyskusja, będziemy wpuszczać tutaj różne osoby. Być może nie dopowiedzieliśmy sobie, że będzie dwóch gości, bo ja szczerze powiedziawszy w życiu bym się nie spodziewał, że jeżeli ktokolwiek skradnie 3 minuty show panu Markowi, to będzie to tak duży problem. Ale skoro już pana Marka nie ma i możemy w końcu przejść do pytań, no to zacznijmy wpuszczać tutaj pewne osoby, zacznijmy wpuszczać tutaj naszych słuchaczy, żeby mogły zadawać pytania osobom, które pozostały, czyli przedstawicielowi pana Zandberga i pana Brauna. Więc możemy tutaj już, myślę, udzielić.
Oczywiście, o ile pozostali jakby tutaj uczestnicy czują się w tym pokoju i nie chcą również opuścić, tak jak pan Marek, naszych skromnych
Ja absolutnie nie mam problemu, ale chyba zrozumiałem, dlaczego pan Marek dostał 5 razy mniej głosów niż podpisów.
No.